I bardzo proszę Państwa radnych o zgłaszanie kandydatów do pracy w komisji skrutacyjnej. Pan radny Andrzej Skrzypiński.
Dziękuję.
Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, zgłaszam do Komisji Skrutacyjnej panią radną Katarzynę Bliźniak.
Dziękuję. Czy pani radna wyraża zgodę? Dziękuję. Pan radny Jerzy Mieszczak, bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, zgłaszam do komisji radną Ewę Bąka.
Dziękuję. Czy pani radna Ewa Bąka wyraża zgodę? Dziękuję. Szanowni Państwo, zwracam się do Klubu Prawa i Sprawiedliwości. Bardzo proszę, jeżeli Państwo możecie, również o wskazanie jednej kandydatury do komisji skrutacyjnej. Jeżeli Państwo pozwolicie, to przypomnę, że w poprzedniej komisji skrutacyjnej, która pracowała w tym trybie, z Państwa ramienia brała udział w niej pani radna Aneta Tlauka. Czy takie zgłoszenie z klubu radnych Prawa i Sprawiedliwości